Szkolenie, masaż dla pary w ciąży. Bielsko-Biały, co jest?
A?
Ale mają masaż mężczyzn, taki pep zone. Wyobraź sobie.
What?
I patrz, wyobraź sobie, że jesteś masażystą pedofilem i wyobraź sobie, że masujesz kobietę w ciąży i tylko ten kawałek skóry ci <laughs> od dziecka tylko ten <laughs> oddziela.
Raz ta o czym ty pierdolisz. O, dobra. Zjadłem sobie jeszcze płatki. Zatkałem kibel, bo sprzątałem Jak ci kurwa zaraz!
Co jest?
Nie wiem.
Co ty zrobiłeś? No co kurwa syczysz na mnie?
Chyba coś zjebał. To kurwa.
Ja pierdolę.
No i jesteś kurwa na tyle gruby, żeby kurwa
Bo już to jest najgorsze, że już chciałem iść spać, kurwa.
Właśnie.
rozpierdalać wszystko?
Ja to chyba pójdę zaraz spać w ogóle.
No, to co, ewakuujemy się? Tak szybko.
Ja no ja mu powiem, że teraz to już chuj. Miał być po 20 minutach, a jest po godzinie. Co by tu jeszcze obejrzeć śmiesznego?
Ja to napisał. No, faktycznie godzina.
Kurwa, jak można być na tyle grubym, żeby kurwa przewracać przedmioty, wokół których się chodzi? Gdzie jest kurwa odkurzacz?
Mnie tak bardziej mi się podoba Fractured Butthole, gdzie poziom trudności wybierasz kolorem swojej skóry. Nawet sobie jaj nie robię. Im jesteś ciemniejszy, tym masz trudniej.
What the fuck? A nie, ja nie pójdę do kina na Thora, bo mam 6 groszy na koncie.
No. <laughs> Nie ma zostawię.
Bob. Nie, czekaj, nie. Nie, to wujek Bob, tak.
Nie.
Murzyn, coach lefta.
No tak.
Ten czarny. O.
Ej, dlaczego mi leci ta muzyka z Jokera, jak odpalam shitposty? Stosunki homoseksualne powinny być nielegalne. Czyli seks. A jebcie się, kurwa, mam to w dupie.
<laughs> Jak się kochają, to chuj z nimi. <laughs>
Ty, piękny Lolo. Sprechen Sie po ludzku? No, sprecham. To co to za kontynent jest? Manhattan. Oż ty wcioba, ciągle jesteś w Nowym Jorku. Wycofać się. Odwrót, odwrót, odwrót. Ej, ty, kelner. No wróć no. To powiedz mi, co wy robicie? Podkopujemy się na Antarktydę.
O.
And then repeat on the other side of the lasers.
<laughs>
Patrol cab, how do I get in and out of the left side of the
Did you know?
Gdzie to jest?
Did you know? Did you know?
Nie.
Oh, and before I forget, I think you dropped this back at Black Mesa.
L.
Good luck.
O, co to jest? O!
<laughs> Aaaa! O, dobra.
Napierdalaj w biurko.
Ale ja tego nie znam.
<laughs> Czekaj.
Ty.
Od teraz.
Kurwa, prysznic po robocie to jest to. Nie, bo generalnie wszedłem spocony oczywiście jeszcze po tym deszczu. Kurwa, jeszcze biegłem na ten pierdolony autobus, by mi prawie... Kurwa, i na styk do niego wszedłem. Bo by mi spierdolił, bym był, kurwa, za jakieś pół godziny dopiero. Ale no, wszedłem do domu tak spocony, jeszcze musiałem śmieci iść wynieść, jeszcze bardziej się spociłem, potem wszedłem do kibla, wysrałem z siebie wszystko, co miałem, jeszcze bardziej się spociłem, przyznałem, nie, pierdolę. Jak znowu mam te spocone gacie na swoją dupę zakładać, kurwa, i siedzieć jak jakiś, kurwa, grubas, którym już jestem przed tym kompem, to już wolę zmyć z siebie tą porażkę życiową, którą, kurwa, jestem i usiąść świeżo do Gdańska. Wiesz co ja na to? Panie Mareczku, herbata Lipton jest dla zarządu. Dla pana mamy minutkę parzoną wczoraj. Proszę sobie tylko nalać 330 ml. Woda na zakładzie jest droga.
No, Game Pass za 4 zł, a on ma z tego EA Play, tą podstawową wersję też.
No to ja muszę to księdzu powiedzieć, bo mu się właśnie skończył.
Księdzu?
Tak.
Księdzu? Ksiądz też nawala ostro blefa.
Nigga, what the fuck is this bullshit?
W sumie?
No kurwa, ten ksiądz jest zajebisty, mówiłem. No co tam normalnie przeklina i w ogóle wszystko pierdoli wszystkich i wszystko.
Okrutnik.
W sensie, znaczy nie w ten sposób.
Pierdoli wszystkich i wszystko.
Seks pedałami, seks pedałami.
Panie, obciąganie, dotykanie.
A każde podejście do baru to było kurwa trzy dychy. Dwa despy i kurwa szocik.
Uff. A nie dwa szoty?
Albo i dwa. Ja pierdolę. <laughs> Grubciu, uspokój
Ale to jest po prostu przepiękne. Widzisz, kurwa, trzech tańczących mężczyzn. Jest zajebiście. Widzisz dwie typiary, kurwa, co tańczą stylem na jakiegoś TikToka. I już, kurwa, cringe. Już chuj, że... Jak dla mnie, chuj z tym, że TikTok. To są kobiety, kurwa. <laughs>
Najmniej seksistowski redditor. To są kobiety.
Jeszcze gorsze wspomnienie, pamiętam, jest jak mnie, kurwa, któregoś razu... O, największa biegunka w życiu mnie złapała. I to było w szkole. Dobra, po szkole, już ostatnie dwie lekcje, brzuch mnie strasznie bolał. Myślałem, że się nie doczołgam. Ja tak patrzę, no dlaczego mnie ten brzuch boli, kurwa. Wychodzę z tej szkoły, nie no kurwa, niech mnie ktoś podwiezie, bo ja nawet chodzić, kurwa, nie mogę. I tak idę. I kurwa tak, nie, dobra, to musi być jakieś potężne sranie, kurwa, dobra, jest pole, nie, ja nie dam rady dobiec do domu, kurwa, nie dojdę, jest za daleko. Muszę na polu się <laughs> wysrać, kurwa, akurat na takie jedno ustronne miejsce, gdzie nie będzie mnie widać. Drzewka są dookoła.
Jezus.
Więc kurwa, dobra, tak czekam na tym przejściu dla pieszych, nikt mnie nie chce przepuścić, bo to jeszcze było zanim te przepisy weszły, że kierowcy muszą mnie przepuszczać. Jezu, no lało mi się z dupy dosłownie. Jeszcze jak przyszedłem do domu, kurwa, to i tak musiałem dokończyć, kurwa, bo coś jeszcze tam zostało. Jeszcze musiałem spodnie dać, niedobitki, tak, jeszcze musiałem, kurwa, spodnie całe dać, kurwa, do tego, do prania, z bluzą, kurwa, bo jeszcze miałem taką bluzę, taką długą, kurwa, i no, nawet nie wiem, czym się podtarłem wtedy.
Niedobitki.
Nie pamiętam, czy ja się czymkolwiek podcierałem. Później tak, nie wiem, co się z tym gównem stało w ogóle, kurwa.
No co, no, nawóz.
A no, być... O Jezu. Taki biegunkowy.
A ludzie potem to jedzą.
<laughs>
Jakie dobre. Mocny smak ma.
Coś mi to przypomina. A, to moje gówno.
A ty lubisz jeść gówno? Nie polecam konsumpcji fekaliów.
O Boże.
Ja gram Nøkk, nie Sledge, muszę o tym pamiętać.
Nyk.
Dostaję padaczki.
Karo, cicho. Kurwen machen, halt ich Klappe, Juden, Hure!
Zajebiście cicho.
Halo, chyba go mamy. Halo, czy mam kontakt z
Yeah, yes.
porucznikiem mafii Polska Poczta?
Ho, ho, ho.
Dobra, panie, mamy dwa pytania. Po pierwsze, czy lubi pan dzieci?
Yes.
A po drugie, czy wspiera pan LGBT?